Dzisiaj porozmawiamy o ważnej rzeczy, której znajomość pozwoli Ci uniknąć wielu problemów w relacjach z innymi ludźmi. W relacji między dwojgiem ludzi, wszystko jedno, czy biznesowej, czy prywatnej, ważne jest, aby obie strony pokazywały podobny stopień zaangażowania. Inaczej łatwo można się przerodzić w coś, co konsumuje wysiłki i energię jednego z partnerów, podczas kiedy drugi albo traktuje nas jako nieważną opcję, albo, co gorsza, funduje sobie naszym kosztem darmową przejażdżkę przez życie. To zdarza się o wiele częściej, niż wielu ludzi przypuszcza. Dodatkowo czasem mylimy też normalne wspieranie partnera z holowaniem go przez życie kosztem naszego czasu, wysiłków i pieniędzy. Jako pozytywni i nastawieni na współpracę ludzie bardzo często w naszym zapale przeoczamy sygnały, że coś jest nie w porządku. Potem nagle budzimy się z ręką w przysłowiowym nocniku. W najlepszym przypadku różne bezwładne życiowo lenie marnują nam czas, a w najgorszym jesteśmy wykorzystywani przez cynicznych manipulatorów i narcyzów. Dlatego dziś poznasz bardzo prostą i skuteczną metodę stwierdzenia, że masz taką sytuację z konkretnym partnerem w konkretnej sprawie, którą robicie. Ta metoda pozwoli ci przejrzeć na oczy, uniknąć wszelkiego rodzaju wpadek związanych z wykorzystywaniem. Zdarzają się one niestety bardzo często uczynnym ludziom. Sam bywałem wykorzystywany, zanim wypracowałem sobie tą metodę, nazwę ją metodą wioślarza, o której dzisiaj mówimy, i nagle skończyła się ściema ze strony innych ludzi. Tak też będzie u ciebie. Samą metodę opisuję w moim praktycznym podręczniku Sukces w relacjach międzyludzkich. I zamiast czytać tutaj tą książkę do kamery, posłuchajmy najpierw odpowiedniego fragmentu audiobooka czytanego przez profesjonalnego lektora pana Artura Ziekiewicza, a w drugiej części filmu porozmawiamy o jej praktycznym zastosowaniu, o praktycznym zastosowaniu tego wszystkiego, o czym będziemy mówić.
Przestań wiosłować. Na poznaniu i pierwotnej akceptacji ludzi się nie kończy. Czasem warto popatrzeć, jak na bieżąco rozwija się dana relacja, bo przyzwyczajenie i pewna bezwładność mogą przyćmić nam widok na istotne zjawiska oraz na fakt, że jest ona aktualnie całkiem inna, niekoniecznie lepsza niż na początku. Jedną z rzeczy, którą warto obserwować, jest stopień zaangażowania każdej ze stron w aktywności dotyczące obojga partnerów. Jeżeli prywatną relację z kimś porównamy do wspólnego wiosłowania łodzią, to ja od czasu do czasu na chwilę przestaję wiosłować i patrzę, co się będzie działo. A dzieją się różne rzeczy. Czasem zmiana prędkości łodzi jest mało zauważalna, czasem panuje bezruch, a czasem wręcz ta łódź relacji zaczyna poruszać się w zupełnie innym, niespodziewanym kierunku.
Dla zilustrowania tego, o co mi chodzi, podam kilka przykładów. Najbardziej banalny to podtrzymanie wzajemnego kontaktu. Jeśli mam wrażenie, że to ja jestem osobą, która to inicjuje, na przykład telefonując od czasu do czasu, to na pewien czas przestaję to robić i obserwuję, czy druga strona zada sobie trud zadzwonienia z własnej inicjatywy. Jeśli w jakiejś relacji podejmujemy wspólnie interesujące przedsięwzięcia i aktywności, to gdy mam wrażenie, że jest to przez większość czasu moja inicjatywa, na chwilę przestaję to robić i patrzę, co się będzie działo, na ile druga strona przejmie inicjatywę. Jeśli z kimś mam interesujące rozmowy i wymianę myśli, to mając wrażenie, iż to głównie ja jestem tego inicjatorem, już wiecie, co robię. W relacji damsko-męskiej, gdzie jest wiele czułości i bliskości, jeśli widzę, że większość takich gestów i działań wychodzi ode mnie, to stopuję z tym trochę i obserwuję, jaki będzie ciąg dalszy. Jeżeli którakolwiek z tych akcji powoduje znaczący spadek lub wręcz zastopowanie danej aktywności, to jest to wyraźny znak, że na co dzień to ja jestem jej głównym motorem. To na dłuższą metę niekoniecznie mi odpowiada. O ile więcej można osiągnąć lub przeżyć, jeśli obie strony są źródłem napędu. Oczywiście w przypadku istniejącej znajomości nie jest to czynnik natychmiast ją dyskwalifikujący. Niemniej wymaga on bliższego przyjrzenia się i ewentualnego porozmawiania z drugą osobą na ten temat. Niektórzy z czytelników pewnie powiedzą, że bycie takim motorem to przecież wspaniała sprawa i dobrze robi na poczucie własnej wartości. Coś w tym jest i wiele osób właśnie z tego powodu wybiera sobie partnera znacznie słabszego od siebie. Pytanie tylko, czy rzeczywiście potrzebujemy dowartościowania tego typu? Jaki ma to wpływ na nasz rozwój i jego szybkość? To jest istotne we współczesnym świecie, który przecież tak szybko się zmienia. Jak widzisz, i tym razem konkretne wnioski musisz wyciągnąć indywidualnie. Ważne jest, aby w ogóle temu się przyglądać. Na podstawie analizy zgodnej z tym, co opisałem w poprzednim rozdziale, czasem dochodzimy do wniosku, że druga strona naszej relacji scedowała na nas cały wysiłek niezbędny do tego, aby w życiu posuwać się do przodu. To jest bardzo niekorzystna sytuacja, a do tego dość niejednoznaczna, bo zahacza o dość istotny temat wzajemnego wsparcia, w tym też wsparcia w sytuacjach trudnych. To wsparcie w relacjach wszelkiego rodzaju, nie tylko damsko-męskich, a nawet nie tylko prywatnych, jest sprawą bardzo istotną. Jako że jestem życzliwym człowiekiem, to trudno mi sobie wyobrazić w miarę trwałe interakcje z innymi ludźmi, które są pozbawione tego elementu i zapewne u ciebie jest podobnie. Jeżeli jednak takie wsparcie możemy porównać do liny łączącej dwie osoby, to wyraźnie można tutaj wyróżnić dwie kategorie. Lina asekuracyjna. Każdy partner relacji pokonuje przeszkody życia samodzielnie. Lina służy wyłącznie jako zabezpieczenie na wypadek nieprzewidzianego obsunięcia się lub podobnego niezawinionego wypadku. Po w miarę szybkim i aktywnym znalezieniu gruntu pod nogami, lina znowu jest swobodna.
Lina holownicza. Jeden z partnerów wisi na tym drugim, wykorzystując jego energię do pozostania w miejscu lub poruszania się dalej. I ten stan jest mniej czy bardziej permanentny. Jestem wielkim zwolennikiem łączenia się bardzo różnych ludzi linami asekuracyjnymi i sam podpięty jestem nawet do takiej dość dużej sieci. Niestety wokół nas jest wiele osób, które tę pożyteczną koncepcję wykorzystują niewłaściwie, nadużywając jej, traktując linę asekuracyjną jako hol. Szczególnie często zdarza się to w związkach damsko-męskich, gdzie jeden partner ma wrażenie, iż posiada prawo do zawieszenia się na drugim. W wielu przypadkach nie dzieje się tak od razu, ale z biegiem czasu. Jedna strona dochodzi do wniosku, że ma takie uprawnienia i jeżeli druga nie jest wystarczająco uważna, to może się to skończyć sytuacją, kiedy metaforycznie mówiąc, z dwóch silników samolotu jeden pracuje na pełnym gazie, a drugi w najlepszym przypadku obraca się na luzie. Piszę w najlepszym przypadku, bo czasem zdarza się, że taka wisząca osoba działa jak silnik hamujący. To nie jest dobre ani dla żadnego z partnerów z osobna, ani dla relacji jako takiej. Zalecam Ci przeanalizowanie tego zagadnienia pod kątem własnej sytuacji życiowej i podjęcie zdecydowanych i konsekwentnych działań. Jeśli stwierdzisz, że z kimś masz relację holowniczą, to jest istotne z następujących powodów. Jeśli jesteś holownikiem, takie holowanie kosztuje cię oczywiście energię, którą mógłbyś spożytkować na własny rozwój i pójście do przodu. W naszym bardzo konkurencyjnym i dość twardym świecie nie jest to sprawa bez znaczenia, bo długoterminowo może w dużym stopniu zaważyć na dostępnych dla ciebie opcjach życiowych. Przy tym także długoterminowo nie wyświadczysz osobie holowanej przysługi, co będzie jasne po przeczytaniu następnego punktu. Jeśli jesteś osobą holowaną, to jest co najmniej kilka powodów, aby tę pozornie wygodną sytuację zmienić. Po pierwsze, długoterminowo będzie na tym cierpieć twoje poczucie własnej wartości, a to jest bardzo poważna strata. Po drugie, przyzwyczajając się do bycia holowanym, tracisz umiejętność samodzielnego radzenia sobie w życiu, a to poważna słabość, bo nic nie jest nam dane na zawsze. Pozostając w tej roli, w końcu stracisz poważanie partnera, a może nawet jego samego. Tego zapewne nie chcesz. Wielu interesujących ludzi ma w międzyczasie dość dobrze rozwinięty detektor szukających holu i u takich osób nie będziesz mieć żadnej szansy na bliższą relację. Ostatni powód, aby tego zaniechać, jest to po prostu postępowanie nieetyczne. Oczywiście od powyższego jest kilka wyjątków, na przykład sytuacja, w której bliski partner w wyniku ciężkiej choroby lub wypadku jest trwale niezdolnym radzić sobie samodzielnie, lub gdy trzeba zaopiekować się starzejącymi się rodzicami, zwłaszcza jeśli nie zadbali oni o odpowiednie zabezpieczenie na jesień życia. To są szczególne przypadki. Wszystkie pozostałe sytuacje warte są bliższego przyjrzenia się im i działania.
Długofalowo dla dobra obu stron.
Wysłuchałeś uważnie? To teraz weź pod lupę takie przedsięwzięcie, które robisz razem z partnerem, przy którym nie jesteś pewien, czy faktycznie robicie to razem, czy też większość inicjatywy, albo co gorsza, pracy jest po twojej stronie. Albo masz taką sytuację, że dbasz o jakikolwiek zakres ze wspólnych działań, na których właściwie powinno zależeć obydwu stronom i masz wrażenie, że ta dbałość to trochę niesymetryczna jest. Tak jak mówiłem w książce, przestań na chwilę wiosłować i zobacz, co się stanie. Czy faktycznie wiosłujecie razem? Jeśli nie i nie można tego wytłumaczyć chwilowym trzymaniem partnera na linii asekuracyjnej, bo na moment się potknął, to może czas na przeprowadzenie z nim bardzo poważnej rozmowy. Pamiętaj, że to, co stwierdziłeś, niekoniecznie musi być przejawem złej woli ze strony drugiego człowieka, ale na pewno otwarta i szczera rozmowa na ten temat pomoże uzdrowić sytuację. Bo co będzie, jak tego nie zrobisz? No, jak tego nie zrobisz, to długofalowo ta sytuacja doprowadzi do pretensji, resentymentów i innych problemów z partnerem, a przecież tego nie potrzebujemy. Ja wiem, o czym mówię i nie życzę ci powtarzania moich doświadczeń. A jeśli partner cię wykorzystuje, to lepiej, żebyś to stwierdził jak najwcześniej. Tę samą metodę możesz potem wykorzystać tak z czystej ciekawości przy wszystkich innych przedsięwzięciach, przy których masz wrażenie, że obie strony ciągną mniej więcej równo. Ot tak, żeby zobaczyć. Tylko pamiętaj, żeby przestać wiosłować w takim momencie, który nie spowoduje katastrofy całego projektu. To jest ważne. Ale od czasu do czasu zrób sobie taki teścik i ciekawe, jakie rzeczy przy tym odkryjesz. Obejrzyj jeszcze koniecznie ten film, daj łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i napisz w komentarzach, jak ci poszło z tym wiosłowaniem. Ten film powstał w rezultacie pytania jednego z widzów, więc jeśli masz jakieś własne pytanie, o którym chciałbyś usłyszeć na kanale, to napisz. Do zobaczenia.